Muza gra, impra na full. Impra jest tu. Impreza mega, kilka tysięcy ludzi i chyba z 1000 aut. Naprawdę mega. W tych czasach, po tym wszystkim, oderwanie się od wszystkiego, od domu, od telewizora, od telefonu. Super. Polecam każdemu takie imprezki.
2.0 turbo, 280 koni, silnik przygotowany na jakieś granice 500. No, kucizna, short shiftery, wydechy, aktywne przepustnice. Auto na powietrzu raczej jedyne w Polsce w takim setupie. Dość dobre nagłośnienie SQL-a. No i co mogę więcej powiedzieć? Opelek.
Ile ci poszło na to auto?
Ha. Powiem tak, jakby na koszty się nie patrzę, ale jakby zliczył to, co tu wsadził poprzedni właściciel, to co ja dołożyłem, no to łączna kwota właśnie z zakupem auta oraz z modyfikacjami to jest 110 tysięcy.
Na koszty się nie patrzy, nie? Stuwa. Fajna impreza, można fajnych ludzi poznać, wymienić się doświadczeniami, umówić się na jakieś nagrywki na, nie wiem, następne odcinki i tak dalej, nie? Także miło było poznać.
Dzięki i muszę się obyć przy kamerze.
No to wiesz, kwestia czasu.
<laughs> Dokładnie.
U mnie pierwsze odcinki to taka, wiesz, sraka była, kurwa, już stoi, nie miałem co gadać, wiesz, człowiek się jąka tamtego, ale to później to.
No nie wiadomo, czy patrzeć w obiektyw, czy coś.
A najlepiej to sobie coś, wiesz, na początku dziabnąć, a później to już tak.
Dziabnąć i... <laughs> Dobra, jeszcze raz dzięki.
No, będziemy w kontakcie.
Dzięki, na razie.
No i spoko, idziemy dalej.
Bullets is ringing, the shells is firing, the lambs are silent in front of the sirens. We raised in violence and trapped in fear.
Tylko musimy znaleźć, wiesz, coś ciekawego.
In case they bring guns, breathe lungs, you got feet run. Once the heat come, street sweep from the street, pip squeak, but that beef make you reach. Now we 6 feet with fangs instead of teeth. Once he's
Trabant, Wołga, o, patrz, jaka fura stoi.
them in the teddy bears in memory.
Maybe t-shirts, that's how the streets work.
To jest dowód na to, że nie trzeba mieć SVJ, żeby się wyróżniać.
I don't even smoke. I need therapy and now
Ogólnie fajna impreza, słuchajcie, to nie jest tak, że każdy się spotyka tutaj, żeby się powygłupiać i tak dalej, tylko to są ludzie z pasją, przyjeżdżają się po prostu spotkać, porozmawiać, popatrzeć na swoje samochody. Ogólnie jest fajny klimat, fajna impreza. Także tak. Polecam sam osobiście. <laughs> Idziemy.
that I'm covered in the plasma of Jesus. Now how I'm supposed to believe this when these right-wing Christians that murdered all of our leaders? I mean, I need something real. I mean, I need something strong. I need something to fix it, but I can't tell you what's wrong. Hold on.
I had a dream last night, celebrated with the team last night. Oh yeah, did my thing last night. All of a sudden saw a beam of light.
No i teraz nie wiadomo, bo jeden cofał i drugi cofał.
No ale też nie zapomnijmy, że pan nie jest.
<laughs> Ale jaja. Nie ma winnego, wina zawsze wina leży po środku. <laughs>
But maybe I'll be free.
Fire and flame, we walk through.
Jest alfa, to i laweta musi być. <laughs> Nie no, tego nie wstawiaj.
Magic, like psychodrama, it's a
Same znajome twarze, nawet te umundurowane.
what goes around comes around, but it comes back quicker. Once a figure that a trigger make it stacks bigger. I pray for 'em when I see 'em in the county. A life is priceless, but in the hood it's a bounty, and they paying it, cock and spraying it, get down to laying it. Ain't no point in saying it, we could die any day in it.
Jedziemy do fury, pakujemy się, zmieniamy miejscówkę, czyli jedziemy tam, gdzie nie każdy wie.
Evil, why would you stay in it? And politicians laughing, they tipping the scale and swaying it like damn.
I had a dream last night.
Prawo, tutaj, prawo, prawo.
Sarna, daj po basie, żeby się lepiej jechało.
Teraz, bo tu gdzieś prawa autorskie im przeszkadzają.
W prawo, w prawo, w prawo.
Took me out, took me out. Took me out, took me out. Cut me down from what I'm supposed to be.
Słuchajcie, jest godzina grubo po północy. Generalnie wyjazd stamtąd okazał się <laughs> bardzo kiepski. Dużo osób zostało tam jeszcze, także wyjeżdżają. Podejrzewam, że potrwa to sporo czasu. My troszkę oszukaliśmy system i wyjechaliśmy odwrotną stroną. Ale cóż, na dzisiaj to już na pewno zakończymy ten odcinek, ponieważ jest, tak jak mówię, grubo po 12 i chcemy troszeczkę spędzić inaczej też ten dzień. <laughs> Dlatego też, zresztą zastanawiacie się chyba w jaki sposób. Dlatego też miejmy nadzieję, że Wam się podobało to, co żeśmy zdążyli nagrać właśnie na tym całym zgrupowaniu, nie wiem, czy nazwać, spocie, tak, spocie.
Spocie.
No i co?
Miejmy nadzieję, że dalsze jakby czynności, które sobie tam organizatorzy zaplanowali, udadzą im się i impreza wyjdzie fajnie, aczkolwiek z tego, co widzieliśmy jadąc po drodze w miejscu, które było wyznaczone na następne jakby, na następny spot, również byli panowie policjanci, także różnie to się <laughs> może dzisiaj skończyć. Dobra, bo już chłopaki czekają na mnie, ja muszę wsiadać w samochód, odstawiamy samochód i idziemy na rynek troszkę się zabawić. Także dajcie suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.